Siemaneczko, tak jak Wam obiecałem na ostatnim odcinku, dzisiaj skupiamy się, słuchajcie, na otwieraniu Lucky Bloków. Mamy ich 48 sztuk, one kosztują tylko po 22k, łącznie wszystkie kosztują milion, więc nie jest to duży wydatek, a tak jak widzieliście na poprzednich moich odcinkach, dropiliśmy z nich rzeczy z jednego Lucky Blocka nawet na 600k. Czy tym razem się uda, czy nie, zobaczymy, słuchajcie, sobie w najbliższym odcinku. I tak jak Wam obiecałem ostatnio, Charmstone otwieramy 6 sztuk. Nam zostało, mamy TNT 120k, Lightning 125k i takie coś, słuchajcie, nam się podoba, bo to jest 120, 125k, przy czym Charmstone kosztuje 114, to jest taki mikrozysk, ale ważne, że to nie jest agility, ważne, że to nie jest strata, tym razem leci nam Agility i Critical za 20k, więc jest słabiutko. I słuchajcie, ostatnie dwa Charmstone otwieramy, mamy znowu Critical i mamy bonusa, więc jest słabo, niestety nic na jakiś tam mega plus nam nie wyrzuciło. Tak to wszystko na tą chwilę nam, słuchajcie, wygląda. I lecimy sobie, słuchajcie, z otwieraniem, tak jak Wam obiecałem, naszych Lucky Bloków. Zobaczymy, jak to szybko pójdzie, bo nie wiem teraz, no niestety nie mamy takiej dużej ilości huge, jakiej mieliśmy. Jak będzie coś za słabo szło, będziemy sobie po prostu ten odcinek przewijać, chociaż tak jak mi się wydaje, że nie jest tak źle naprawdę. Liczyłem, że to będzie szło dużo wolniej. Fakt, że te małe bloczki, no to troszkę będziemy już je niszczyć. Już patrzymy, słuchajcie, z pierwszego Lucky Blocka, co nam tutaj poleci ciekawego, czy jest coś tutaj do zarobienia, czy nie. Mamy książkę za 15k, no więc ona jako tako nam nie oddała. Ze wszystkimi innymi, słuchajcie, małymi, że tak powiem, pierdołkami, które nam tutaj wydropiły, jesteśmy mniej więcej na poziomie po prostu odrobienia swojego Lucky Blocka, nie na minus, nie na plus. Pi razy drzwi, że tak powiem, wyszło to na zero. Jeszcze nam jakiś tutaj mały bloczek został, a dobra, właśnie został zniszczony. I leci nam tutaj książka za 1,3k aż, więc no tak jak mówię, jesteśmy na około 0. Lecimy, słuchajcie, z kolejnym Lucky Blockiem, otworzymy sobie ich dzisiaj kilka, tak jak Wam obiecałem. Szybciutko lecimy, zobaczymy, czy coś dropniemy. Najwięcej, tak jak Wam już wcześniej na poprzednim odcinku mówiłem, z jednego Lucky Blocka poleciała mi itemy warte około 600k, więc naprawdę to było mega fajny dropik. Byliśmy fajnie do przodu. Zobaczymy teraz, jak to nam pójdzie, słuchajcie. Mamy tutaj potkę za 5k, więc no na razie to nam nie zwróciło nawet Lucky Blocka. Patrzymy dalej, to są potki po jakieś 1k i tak dalej. Same jakieś zielone itemy, więc no myślę, że ten Lucky Block poszedł na minus, ale jeszcze mamy tutaj jedno. Zobaczymy szybciutko, same zielone i niebieskie rzeczy. Dobra, słuchajcie, lecimy z kolejnym Lucky Blockiem, ten raczej na pewno był na minus.
Jeżeli oczywiście podobają Wam się takie odcinki tematyczne z openingów, różnych rzeczy, kluczy, giftów, jajek, lucky bloków, piniat i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i koniecznie zapraszam Was na mojego TikToka. Dobijamy pilnie, szybko 1K obserwacji, bo chciałbym robić częste live'y na TikToku. Chciałbym, żebyśmy gdzieś tam się spotykali, żebyśmy wspólnie jednak, a to wszystko jakieś takie badziewie, żebyśmy to wszystko, słuchajcie, wspólnie jakoś tam sobie ogarnęli, więc koniecznie, jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na TikToku, zapraszam serdecznie. Lecimy sobie, słuchajcie, z następnym Lucky Blockiem. Co my tu mamy? Lucky Egg 5, 52K. Nie jest to jakaś super kasa, ale patrząc na to, to jest prawie 2,5 Lucky Blocka, więc jakiś tam mały plus już tam poleciał, o ile on był w ogóle z Lucky Blocka, a nie jakiś tam randomowo z dropienia itemów. Słuchajcie, zobaczymy sobie teraz kolejnego Lucky Blocka. Jeżeli chcecie dojść do mojego klanu, zapraszam serdecznie, słuchajcie, pół miliona niestety wpłacamy na dzień dobry, bo staramy się rozbujać ten klan na jakiś wyższy poziom. Jeżeli chcecie dojść, to wystarczy napisać tylko nazwę swoją z Robloxa. Klan na tą chwilę wygląda tak, mamy 27 na 28 miejsc, ale spokojnie w razie czego dokupimy. Będziemy starać się teraz rozbujać klan o dwa kolejne poziomy, więc na pewno będziecie mieli duże korzyści z tego klanu. Lucky Egg 4, dobra, słuchajcie, wow, coś nas tutaj wywaliło. Co jest grane, ej? Wyrzuciłem Lucky Blocka, po czym nas w ogóle wyrzuciło na schody po Huge'a, ale myślę, że te schody sobie odpuścimy, bo widziałem, że ludzie tutaj nagrywają kilkunastogodzinowo, ale <laughs> to jakie w ogóle randomowo było. Jeżeli oglądacie teraz ten odcinek, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz w ogóle, o co tutaj chodziło. Ja myślę, że no nie będę szedł do góry na te schody, bo będziemy szli tutaj godzinami. Tylko nie wiem, o co tu w ogóle chodzi. Wywaliło nam Lucky Blocka, przy czym Lucky Block spadł <laughs> i wyteleportował nas na schody. No takiego czegoś jeszcze nie miałem. Dajcie znać, czy coś takiego was spotkało w tej gierce, bo to było co najmniej dziwne. Oddajcie mi mojego Lucky Blocka. I słuchajcie, lecimy szybko z tym Lucky Blockiem. Nie wiem, co to w ogóle miało być. To było coś mega randomowo dziwne. Dobra, lecimy szybko z Lucky Blockiem, zobaczymy, jak tam nasze zyski. Mi się wydaje, że troszkę znerfili te Lucky Blocki, wiecie? Bo dropiłem po 200, po 400, po 600k. Mamy tutaj Diamond piątkę 70k, więc tak naprawdę ona nam zwraca 3 Lucky Bloki, więc jakiś zysk jest, ale to są zyski na poziomie 20, 40, 50k. To nie są jakieś takie mega dobre zyski, jakie były wcześniej na tych Lucky Blockach. Ale dobra, otworzymy sobie jeszcze jakieś, tylko że na razie Została nam tutaj dziś jakaś mini skrzynka i ja troszkę ślepy chyba jestem, bo jej totalnie nie widzę. A jest, dobra, na dole. Jest na dole tutaj. Dobra, rozwalamy tą skrzynkę. Coś tutaj legendarnego? Nie. O, nawet mythicznego. 5K za potkę, więc ten Lucky Block, no tam, dał nam tam troszkę zysku. Nie był to jakiś oczywiście zysk taki, żebyśmy, nie wiem, sobie zaraz tam huge zbierali czy kupowali, ale nie jest źle, jest fajnie. Myślę, że te Lucky Bloki takie dają dosyć fajne zyski i ciekawe są, bo tak naprawdę no to nie jest to, że nam dropią tylko epic i legendarne gifty jak piniaty, ale mogą nam dropnąć dosłownie wszystko, więc to jest o tyle ciekawe. 7K, słuchajcie, 5K, to jest 12K z dwóch itemów, gdzie no Lucky Block kosztuje 22K, to mamy kolejne 11K, kolejne 9K, słuchajcie, więc tak naprawdę już nam się ten Lucky Block zwrócił. Mamy jeszcze parę do rozwalenia, więc myślę, wow, Lucky X6, zobaczcie, to jest 368k i kolejne dwie potki po 5k, więc ten Lucky Block nam dał z 400k, więc patrząc na to, że on kosztuje tylko i wyłącznie 22k, szczerze, z tych wszystkich nowych rzeczy, wydaje mi się, że Lucky Block jest najlepszy, daje najwięcej, nawet jak leci same takie badziewie, to tak czy siak mniej więcej ten Lucky Block się zwraca. Nie ma tak, że jesteście te 20k na minus, on zawsze coś tam, słuchajcie, nam zwraca, a nawet jak na nim mówię, nie zarabiamy, to jesteśmy na zero, nie jesteśmy na minusie, a jak zarabiamy, to po 20, 30, 50k, a zdarza się, że tak jak teraz zrobiliśmy w granicach 400k, to nie przebiło fakt faktem naszego rekordu, bo nasz rekord to jest około 600k, ale to i tak jest, słuchajcie, super. Ja się i tak naprawdę mega cieszę. No, książka za 400k z Lucky Blocka wartego 22k. Teraz w ogóle był taki chyba najsłabszy drop, były takie same słabe rzeczy, ale myślę, że z tych słabych rzeczy i tak tam z 10-15k nazbieramy sobie spokojnie. Zobaczymy sobie, słuchajcie, kolejnego Lucky Blocka. No ja już jestem i tak, i tak podkręcony, bo 370k za jednego buka z Lucky Blocka przy tylu, co my otworzyliśmy, to i tak jest mega nagroda. Zobaczymy sobie, słuchajcie, kolejne Lucky Blocki. Mamy Damage Potion za 11k, więc tak naprawdę taka jedna potka zwraca nam już połowę Lucky Blocka. Tu jakieś 2,5k, tam jakieś 2k potka, więc to nam tak naprawdę już gdzieś tam zwróciło. Tutaj mamy po 1,30k. Dobra, i słuchajcie, to są chyba wszystkie, więc ten Lucky Block wyszedł nam tak mniej więcej na 0, ale to jest, dobra, tu nam wywaliło teraz resztkę, ale z niego nic ciekawego nie było. Walniemy sobie jeszcze, słuchajcie, z 2-3 Lucky Bloki, bo chciałbym, żeby nam taka jeszcze jedna nagroda chociaż powyżej 100k padła, żeby nie było, że to jest jakieś tam totalnie randomowo rzadkie, że nam padnie coś za 300k. Takie chociaż 100, 150k, żeby nam coś padło, to będę naprawdę mega szczęśliwy.
Póki co możecie mi zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Zapraszam na Discorda, zapraszam do mojego klanu w tej gierce. Jeżeli chcecie dojść, oczywiście piszcie w komentarzu swoją nazwę z Robloxa. <clears throat> Zapraszam też na TikToka i koniecznie zostawiajcie obserwacje, bo musimy wbić szybko 1000 obserwacji. Dobra, i słuchajcie, ten Lucky Block był taki dosyć słaby, nie było nic takiego dobrego, ale to jeszcze nie jest koniec. Jezu, jak jestem ślepy. Tu jest, słuchajcie, tyle tego wszystkiego narzuconego, że tak naprawdę ja tego w ogóle nie widzę, gdzie te mini żółte skrzynki są. I dobra, leci, słuchajcie, kolejny Lucky Block i zobaczymy sobie z tego, no jakieś takie 100k, chociaż to by było naprawdę mega super. Już szybciutko sobie sprawdzamy. Ja jeszcze myślę z tym Titanikiem naszym, czy go sprzedawać, czy go nie sprzedawać. No na razie, tak jak widzicie, no bez tych huge to tak troszkę wolniej, słabiej to wszystko idzie. No ale jakiś Titanic jest. Huge można byłoby sobie jakoś tam tanie nawet dokupić, żeby tylko były na razie na ilość, nie na jakość. Dobra, rozwalamy sobie szybciutko, szybciutko. Tak jak widzicie, na razie słabo, to kosztuje też tam tylko 3,38k. I mamy Lucky Egg 5, 53k. Więc nam coś oddało za jakieś tam 2-3 Lucky Bloki, ale nie jest to jakiś zysk na poziomie 100k, tak jak chciałem. Tu mamy 9k Diamond 4, więc nie jest to taki, jaki bym idealnie chciał ten zysk. Oczywiście wiadomo, im więcej, tym lepiej. I otwieramy sobie, słuchajcie, jeszcze jednego, jak to będzie jakiś tam totalny shit, to otworzymy sobie jeszcze jednego, zaraz sobie szybko, słuchajcie, ogarniamy ten nawet Lucky Block i powiem wam szczerze, że przy tych huge'ach, co mam, to i tak jestem zadowolony. Myślałem, że to będzie szło dużo wolniej, dużo słabiej, ale nie jest wcale tak źle. Dobra, mamy Luck X4, 7K, to jaka ta potka za 1300. Dobra, szybciutko rozwalamy sobie i zbieramy, co my tu mamy, słuchajcie, Speed 4, no to już praktycznie nie warte nic. I to jest chyba tyle z tego Lucky Blocka. No to lecimy sobie, słuchajcie, nie lecimy sobie jeszcze z jednym. Tu mamy jakiś tam itemik, ale jestem ślepy. O, dobra, tutaj coś się rozwaliło, więc podejrzewam, że to była ostatnia cząstka naszego Lucky Blocka, więc lecimy sobie, słuchajcie, z kolejnym Lucky Blockiem. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, jesteśmy na bieżąco ze wszystkim. Otwieramy sobie ostatniego Lucky Blocka, miejmy nadzieję, że coś nam z niego fajnego wyleci. Dajcie znać, czy chcecie tego typu openingi, jeżeli tak, to co teraz? Czy otwieramy fioletowe klucze, charmstone, jajka, nie jajka i tak dalej. Rzucajcie hasło w komentarzu, co byście chcieli, żebyśmy otwierali sobie. Diamond, dobra, to jest tylko 9k, więc to nie jest za wiele, słuchajcie. Szybciutko lecimy, lecimy, lecimy. Tu mamy dwie książki po 2,30k, mamy potkę za 5k, więc jesteśmy tak dosłownie no, na zero. Dobra, szybki, ostatni dosłownie, nie, nie ostatni jeszcze. Tutaj mamy jeszcze jednego, dobra, Lucky Blocka. Szybki, ostatni dosłownie Lucky Block, żeby wam tutaj nie przedłużać. Pamiętajcie, żebyście wpadali na Discorda, na TikToka, Oczywiście piszcie komentarze tutaj i do klanu, koniecznie do klanu, słuchajcie, bo chciałbym tam dobić do tych 50 osób, ale to tylko i wyłącznie wspólnymi siłami, oczywiście na w klanie. No na dzień dobry wymagamy pół miliona, żeby jednak tutaj razem jakoś rozbujać ten klan, a tak naprawdę mamy już jakiś klan level na poziomie trzecim, zaraz będzie czwartym, będziemy szybko bijać do piątego, więc te korzyści z tego klanu jakieś tam Wam się, słuchajcie, wrócą. Dobra, to jest chyba nie, jeszcze tutaj zostało jedno. Tu nam też poszło dosyć słabiutko. Oprócz tak naprawdę tego jednego dropu i jakichś tam minimalnych rzeczy, które nam wróciły, to nie jest jakoś super, ale tak czy siak nie tracimy na tym, mamy potkę za 11k, więc nie tracimy, jesteśmy zawsze w granicach zera albo na kilkunasto tysięczny zysk, czasami zdarza się kilkudziesięcio, no i raz zdarzyło się kilkaset k zysku. Dobra, otwieramy sobie ostatnie, słuchajcie, już dosłownie ostatni Lucky Block, żeby was tutaj nie zanudzić, zostawimy sobie te Lucky Blocki na kolejne odcinki i lecimy sobie szybciutko, rozwalamy. Zostało nam tutaj parę skrzyneczek, na razie nic ciekawego nam nie poleciało. Tak jak widzieliście, mi się wydaje, że to i tak, i tak się opłaca, bo czasami coś fajnego poleci, a nawet jak lecą sobie rzeczy, to jest ich tak dużo, że coś tam sobie z tego uzbieramy. Póki co, jak dotrwaliście do końca, to dzięki bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem, cześć!